I oczywiście witajcie, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale i na samym wstępie chcę tylko poprosić o zostawienie łapeczki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, ponieważ no ostatnio zasięgi na moim kanale nie są za dobre i koniecznie napiszcie w komentarzu pizza, żeby wbić się w algorytm YouTube'a i żeby po prostu ten filmik się nie zakopał, bo jeżeli pod tym filmikiem będzie 10 łapek w górę, to już niedługo pojawił się materiał z FIFA 21, także co, lecimy z materiałem. A przed nami wyzwania, no oczywiście, że wyzwania, ponieważ jakby inaczej, bo gdyby nie te wyzwania, to już dawno rzuciłbym FIFA w kąt i nie grałbym w nią, ale tak jakby to jeden youtuber powiedział, jest kontencik, kontencik, właśnie kontencik, jakby to Alvin powiedział. No i cóż, mamy do zrobienia paczkę z Totsem, musimy strzelić gola piłkarzem z Bundesligi oraz Serie A w 5 różnych meczach, czyli tak naprawdę jeszcze w jednym meczu mi to zostało do zrobienia. Rozegrać 10 meczów Squad Battles na poziomie minimum zawodowej, to zrobię sobie poza wizją, ponieważ Squad Battles nie chce mi się grać aż tak za bardzo. No i cóż, myślę, że lecimy, mój składzik nie zmienił się w ogóle. Nie, jedna zmiana jest, ponieważ musiałem jakoś wkomponować mojego Gnabry'ego do podstawowego zespołu, żeby to po prostu jakoś funkcjonowało i żeby Gnabry był na pełnym zgraniu. Wleciał Kaka, czyli legenda mojego klubu. 6 meczy, 2 gole, 2 asysty. Wynik może nie porywający, aczkolwiek myślę, że nie ma co się do niego przyczepić, ponieważ i tak jest to bardzo dobry zawodnik. No jeżeli chodzi o kontrakty, no to przedłużę sobie oczywiście dla Milinkowicza-Savicia, który będzie miał plus 19 do kontraktów. No i co, lecimy z meczem, ponieważ nie ma się co tutaj rozkliwiać i lecimy ze spotkaniem. Pierwszy nasz przeciwnik będzie posiadał pewnie bardzo dobry składzik, jak na ten etap gry, bo na tym etapie gry nie ma po prostu słabych składów. No a tutaj, no mówiłem, że nie ma słabych składów, a tak naprawdę mamy 99 Kevina De Bruyne, wow, Messi, Totti, João Felix. Jest tutaj parę słabszych punktów, takich jak Wake na prawej obronie, czy to Vezo. Pewnie formacja 4-2-3-1 standardowo dla tej FIFA. No zobaczymy. Ale teraz przeciwnik wyciął normalnie Serge'a Gnabry'ego. No i Zlatan Ibrahimowicz, czy będzie gol? Mamy gola z Zlatanem, więc teraz potrzebuję tylko, żeby Serge Gnabry strzelił brameczkę. Sergio Ramos, Team of the Season. Nie zauważyłem, że to jest jego wersja Team of the Season. Nie, bo skupiłem się raczej na Totti, Leo Messi oraz Totsie Kevinie De Bruyne, ocenionym na 99 i teraz najprawdopodobniej stracimy gola po kick-off glitchu. Nie, bo Nick Pope jest jak zawsze w niesamowitej dyspozycji.
A, Kevin De Bruyne to jest jednak Kevin De Bruyne. No 97 strzelania, troszkę się tam powylewało po rzucie rożnym. Przeciwnik tworzy sobie okazję, nie jest jakimś słabym graczem i to trzeba mu oddać. Ma w niku skrót YouTube, więc może to jest youtuber tak jak ja. Może trochę większy ode mnie, jeżeli tak, no to fajnie by było obejrzeć swój materiał u tego przeciwnika i nie ośmieszyć się za bardzo. Więc postaram się zagrać jak najlepiej, ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ponieważ wątpię, żebym pokazał tutaj jakiś niesamowity poziom, bo po prostu nie mam tego niesamowitego czegoś, nie mam tego flow, nie można powiedzieć. Już jest Insigne na skrzydle, zobaczymy, co z tego będzie. Oj, oj, znowu niebezpiecznie, ponieważ przeciwnik chciał wyciąć Insigne razem z Murawą, ale mamy brameczkę. Lorenzo Insigne to jest argentyński, to jest właściwie włoski Messi. Wzrost podobny, umiejętności troszkę gorsze, fryzura troszkę inna, broda troszkę inna, ale generalnie jest podobny do Messiego, nie czepiajcie się no. Jeżeli chodzi o styl bycia. Właściwie o styl bycia to może nie, bo Messi jednak ma taki typowy swój styl bycia na boisku, ale Lorenzo Insigne jest podobny, jeżeli chodzi o te kocie ruchy, ponieważ no nie ma co ukrywać, to jest zawodnik też ponadprzeciętny, w szczególności na SPO, bo może na SP, to znaczy na skrzydle nie gra aż tak dobrze, ale na lewym skrzydle no czasami potrafi się pokazać. Na lewym, na prawym skrzydle, na środku napadu, na pomocy ofensywnej, więc na prawie każdej pozycji w ofensywie, a teraz tracę brameczkę. Więc no długo się nie nacieszyłem tym prowadzeniem, troszkę szkoda. Koniec pierwszej połowy, wiecie co, potrzebuję tutaj troszkę zmian i za Kakę wejdzie sobie tutaj Kubo, Insigne przejdzie na atak, a Zlatan zejdzie sobie na rzecz Kingsleya Comana, który na skrzydle, mam nadzieję, że pokręci trochę obrońcami rywala. Oj, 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 ale teraz błądnika Pope'a. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne to jest zawodnik naprawdę bardzo fajny. Czyżby on go używał jako środkowego pomocnika ofensywnego? Pewnie tak, ponieważ w lepszych składach Kevin De Bruyne gra na SPD, a w tych gorszych troszeczkę gra jako środkowy pomocnik. I zobaczmy teraz, co zrobi Kingsley Coman. Kingsley Coman, zobaczmy jeszcze, pokręcimy tutaj rywalem. No Insigne, przepchnij się, ja wiem, że ty nie masz siły, ale pokaż troszkę chociaż, co tam masz. Oj, ale teraz niedobre podanie, zobaczmy. Do pełni szczęścia brakuje nam tylko gola Sergio Gnabrym i wtedy będziemy mieli zrobioną kartę Team of the Season, a teraz mamy rzut wolny. No zobaczymy, Kubo. Coś takiego. Ajajaj.
Już to jest chyba GG, tylko brakuje nam teraz bramki Serge'em Gnabrym, żeby zdobyć kartę Team of the Season. No i mamy kolejny rzut karny w tym spotkaniu. Do piłki podejdzie Serge Gnabry, czemu by nie? A jego obrońca dostał czerwoną kartkę. No i mamy bramkę na 4-3, także bardzo fajnie. Zobaczymy, może uda się zrobić comeback, aczkolwiek może to być ciężkie, ponieważ jeżeli on zaparkuje busa, no to nie będzie zbyt łatwo. Ale szybko teraz pokręciliśmy i mamy brameczkę na 4-4. Mi to się podoba, jeszcze jeden gol i będziemy naprawdę spełnieni i nie stracić żadnego. To jest najważniejsze, żeby nie stracić żadnego gola. Strzelić to sobie możemy, ale jeżeli stracimy więcej niż strzelimy, to naprawdę będzie słabo. Nie, Coman. Kingsley Coman zmarnował taką godną okazję, ale zobaczmy, mamy jeszcze szansę z rzutu rożnego. Sergiej, Sergiej, wygraj to. Niestety to już będzie chyba remis, tylko i wyłącznie remis, ale za to mamy zrobioną paczkę z kartą Team of the Season, także naprawdę bardzo spoko. Ten meczyk potraktowałem tak bardziej, wiecie, typowo pod zrobienie tego wyzwania i tak naprawdę no, przeciwnik miał większą przewagę w tym spotkaniu. Aczkolwiek myślę, że nie wyszło najgorzej, ponieważ nie przegraliśmy tego spotkania. Jak na mnie nie przegranie spotkania to jest naprawdę bardzo dobry wynik, w szczególności kiedy nie gram aż tak dużo ostatnio w FIFA i nie mam formy w tej FIFA, także no remis, jesteśmy w siódmej dywizji? Myślałem, że w szóstej dywizji jesteśmy. O, jak na siódmą dywizję remis, a nie wygrana, to jest naprawdę bardzo słaby wynik. No i cóż, co mogę powiedzieć? Lecimy z kolejnym spotkaniem, w tym tylko, że teraz squicksujemy sobie Kakę i wejdzie sobie do składu, tak jak to wcześniej wyglądało, Bruno Fernandes oraz Marcus Rashford, czyli zagramy typowo pod wynik naszym najlepszym zespołem. Damy jeszcze tylko kontrakt dla Kuby. Zobaczcie, Kubo, niesamowite statystyki, 60 bramek jako super zmiennik, to naprawdę wynik bardzo, bardzo spoko. No i oprócz tego myślę, że to są wszystkie zmiany, które teraz zrobimy i gramy kolejny meczyk. Oprócz tego myślę, że w tym składzie przydałoby się zmienić Sergieja Milinkowicza-Savicia na kogoś lepszego, kogoś bardziej zwinnego. Taki Essien może byłby bardzo dobrą opcją, w tym, że Essien sporo kosztuje, a tutaj mamy bardzo dobry składzik. Świetna obrona, bardzo dobra pomoc. Czyżby grał formację 4-2-3-1? Tak mi się wydaje. Greenwood na napadzie, SP Oberkamp, lewe skrzydło Mahrez, prawe skrzydło Quincy Promes. Ja bym tak to ustawił, nie wiem, jak to ustawi przeciwnik, także zobaczymy.
Oj, teraz niebezpiecznie Mahrez wrzuca do Greenwooda, ale na szczęście się udało to powstrzymać, ale mamy szansę na kontrę. Uwaga, teraz Marcus Rashford, dwójkowa akcja ze Zlatanem i Ibrahimowiciem. Marcus Rashford, zobaczymy. Cyk, coś takiego, to powinien być rzut karny, panie sędzio, co pan robi? Pan okularów chyba nie założył. Ech, zgubił okulary albo po prostu złego optyka wybrał, najprawdopodobniej to jest najbardziej prawdopodobna opcja. Rzut wolny, zobaczymy, jak to rozwiąże. Dennis Bergkamp, na szczęście nie ma bramki. Oj, teraz niebezpiecznie Mahrez na skrzydle, ale teraz mi uciekł. To musi być gol. Nie ma gola, na szczęście nie ma gola. Dennis Bergkamp się pomylił już po raz kolejny w tym meczu. No, jak widać, to nie jest najlepsza ikona do gry w wersji Optimus, najprawdopodobniej trafiona przez przeciwnika w paczce z ikoną w wersji Optimus albo Prime, bo inaczej wątpię, żeby go używał, chyba że wziął go ze słapy, to też jest całkiem możliwe. No, ładna akcja Zlatana. Niestety nie zakończona golem, ale spróbujmy wrzutkę na Ibrahimowicza, czy to wyjdzie tak jak w FIFA 19, kiedy to Zlatan był postrachem rzutów rożnych, no niestety nie do końca. Wyrzut z rzutu rożnego, wyrzut z rzutu bramkowego. Zlatan Ibrahimowicz! To jest Zlatan Ibrahimowicz, ależ mi się teraz przypomniało, na łeb mi naszła tam piosenka, która jest swoją drogą całkiem spoko. Wpada w ucho. A teraz zobaczmy, jeszcze mamy okazję. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, zobaczymy podanie, ale do nikogo, do Sergieja, ale Sergiej tego nie przejął. Także mamy teraz, no kurde, wynik naprawdę dziwny jak na FIFA 20, ponieważ mamy 0-0. Przeciwnik oddaje bardzo dużo strzałów, ale większość z nich kończy się, jest niecelnych i to jest właśnie jego minus. Bo gdyby te strzały leciały w bramkę, to naprawdę byłoby po mnie i przegrywałbym z 3-0. Ja również miałem swoje okazje. Niestety ich nie wykorzystałem. Tak jak widzicie, przeciwnik ma dwa strzały więcej niż ja. Mam za to 90% dokładności podań, więc całkiem nieźle. Jako że nie muszę już grać z Zlatanem Ibrahimowiciem na siłę, to myślę, że wejdzie sobie Kubo oraz Ansu Fati za Bruno Fernandesza, tylko muszę sobie to ustawić tak, jak to będzie w formacji 4-2-3-1, czyli Insigne na SPO, Marcus na napadzie, Fati na lewym skrzydle, Kubo na prawym, nie, właściwie zrobimy coś takiego. I tak to może wyglądać, także lecimy, Netflix and chill, więc no, może być ciekawie. Oj, niebezpiecznie teraz Mason Greenwood, podanie znowu niecelne do Dennisa Bergkampa. No, Dennis Bergkamp ma dzisiaj dużo okazji, ale ich nie wykorzystuje, także to jest o taki plusik. Może nie duży, ale mimo wszystko plusik. Teraz zobaczmy podanie. Marcus Rashford, zobaczymy, jak to rozwiąże. Chciał zrobić teraz Lastiko, ale mu nie wyszło.
No to jest magia Marcusa, on dużo daje dla zespołu, ale niestety w tym przypadku nie dał tego najważniejszego, czyli gola. Kurde. To musiał być gol. Mason Greenwood ze słabszej nogi, zresztą on nie ma słabszej nogi, bo ma 5 gwiazdek tej słabszej nogi, także... Zbliżamy się do końca tego spotkania i powiem wam, że to jest już GG, chyba że teraz jakimś cudem sędzia pozwoli jeszcze dokończyć ten mecz. Zobaczmy, Insigne, podanie Marcus. Nie, to był Fati jednak. <laughs> Ten odcinek nazwę najprawdopodobniej w poszukiwaniu formy, ponieważ tej formy, jak widać, niestety nie mam. Mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się spodobał, że ta łapeczka w górę, subskrypcja oraz komentarz w postaci pizza będzie. Kurczę, szkoda, że się nie udało wygrać, ale tak jak mówię, już nie zależy mi w ogóle na wynikach, po prostu zależy mi na dobrej zabawie i na tym, żeby po prostu nagrywać odcinki na YouTube, żeby był kontencik. Także cóż, na dzisiaj to było tyle, do zobaczenia wkrótce i oczywiście, no wiadomo, strzałeczka.